No dzień dobry kochani, tego jeszcze nie było, czyli makijaż, który będę komentować. Najpierw zapraszam Was, abyście zrobili sobie coś do picia, do jedzenia, rozsiedli się miło i wygodnie i spędzili ze mną te takie około 18-19 minut. Jak widzicie, zaczynam od założenia opaski, ale też na pewno będę tutaj walczyć z światłem, jak to zazwyczaj bywa. Macie obczajkę mojej cery. Troszeczkę się ostatnio pogorszyła, pojawiły się jakieś drobne wypryski i wiem od czego, bo słuchajcie, testowałam jakiś tonik totalnie randomowy i niestety czułam aż takie spięcie na twarzy i wręcz szczypanie, co mi się rzadko zdarza, a tutaj niestety pojawiła się jakaś chyba reakcja alergiczna, no i mnie wysypało, ale przynajmniej wiem od czego, tyle w tym dobrego. I zapomniałam Wam teraz wspomnieć, że nakładam krem. Ten krem ma tak dziwną nazwę i jest totalnie mi nieznany. Dostałam go w spadku po mojej siostrze, nie wiem, czy jej się podobał, czy nie. Moje wrażenia są takie, że jest jak gdyby ok, nic dodać, nic ująć. Jak widzicie, ja tutaj <laughs> polecam miksę. Śmieję się, bo akurat tu mam przy tej szafeczce, przy tym stoliku albo na tym stoliku krem z miksy do rąk. Ja w sumie go używam również do stóp, ale chodziło mi o to, że lubię do twarzy kremy od miksy. Kolejny produkt, słuchajcie, to jest baza pod makijaż Benefit. No i ona jest hypowana na maksa. Wiele osób mówi, że to jest najlepsza baza na rynku. Przynajmniej tak kiedyś mówiono za moich czasów nastoletnich, bo wtedy pamiętam, był na to największy szał. Jak jest teraz na rynku makijażowym, a raczej bazowym, to nie wiem. I sama też mam mieszane uczucia wobec tego produktu. Czy on jest mi niezbędny i potrzebny? Nie, ale skoro mam już go w swojej toaletce, o, ups, mam pierwszą wpadkę, spada mi ta opaska. Powiem Wam, że ona mnie zaskoczyła, bo myślałam, że będzie niezwykle komfortowa, a okazuje się, że chyba jest za mała na moją głowę, co jest raczej rzadkością, bo ja jestem raczej z tych takich małych wymiarów, oczywiście oprócz biustu. <laughs> Także jestem zaskoczona, że mi opaska z głowy spada, no ale to tak ma, nie wiem. Dobra, bo mam nawijać o makijażu. Był beutyblender, który serdecznie polecam. I teraz wjeżdża korektor ten sam co zawsze, więc w sumie nie muszę tutaj zbytnio Wam opowiadać o nim. Kolor jeszcze jest w miarę ok, to jest Tarte Shape Tape bodajże.
I on jeszcze daje sobie radę, ale już powoli widzę, że niedługo trzeba będzie zmienić go na jaśniejszy. No i oczywiście beutyblender wjedzie do akcji. No nie wyobrażam sobie, powiem Wam, już makijażu bez tego sprzętu. Pędzelkiem mam wrażenie, że raczej rozmazuję produkt, niż faktycznie on znajduje się na skórze. Plus robią się jakieś takie zacieki. A gdy jest gąbeczka, no to niewątpliwie jest też taka struktura, tekstura jakby puszysta, bardziej podobna do skóry, też taka z jakimiś, no nie wiem jak to mam określić, wgnieceniami, no wiecie jaką gąbka ma strukturę, no po prostu też w sumie podobną do skóry, a pędzelek no to malujemy jakby na płótnie. Jest o wiele lepiej, ale jednak widzę, że trzeba będzie dodać podkład i zrobię to, choć jest to rzadkością, bo zazwyczaj wybieram tylko korektor. Lancome Idol Ultra Wear, o panie, <laughs> trudno mi to wymówić. Bardzo fajny kolor, bardzo fajna konsystencja. Wszystko jest z nim dobrze. No właśnie, jaki to będzie kolor? To będzie kolor 011 i powiem Wam, że zamiennik, polski zamiennik to jest Eveline Wondermatch bodajże. Naprawdę, no powiedziałabym, że to jest 1 do 1, ale no delikatnie z taką przewagą ku Lancome, z tego względu, że po jakimś czasie ta skóra naprawdę wygląda jeszcze lepiej niż po nałożeniu podkładu. To się rzadko zdarza w produktach do makijażu, bo zazwyczaj jest tak, że najlepiej jest w momencie, gdy zrobi się makijaż, a potem to albo się gdzieś waży, albo wchodzi w jakieś załamania, albo się zmazuje. A jeśli chodzi o ten podkład, to naprawdę mam już spore doświadczenie w jego noszeniu i nagrywając teraz voice over jestem po całym dniu jego noszenia i naprawdę buzia świetnie wygląda. A tu mój ulubiony Pixie Cosmetics Victorian Lace podkład, słuchajcie, w takim mineralnym proszku, sypki. I on jest moim zbawieniem, wybawieniem, dlatego że działa nie tylko jako taki utrwalacz puder matujący, ale również dodaje takiego ujednolicenia kolorytu w cyklu, słuchajcie, podkładu. No i okazało się, że zapomniałam, słuchajcie, pędzelka i pędzelków nawet oraz lusterka, więc wybrałam się na wycieczkę, ale zastopowałam wideo i włączyłam jeszcze raz, więc tak magicznie jakby pojawiły się przy mnie, ale to jest nieprawda, bo musiałam po nie pójść. Dobra, no i jaka jest złota rada moja? Taka, aby użyć pędzelek, który jest płaski.
Ten nie do końca jest idealny, mam taki jeden jeszcze w swojej kolekcji, który jest właśnie taki zbity, szeroki, to włosie jest no niebywałe, nie do podrobienia, ale ten też daje radę i to jest też ta sama firma, czyli Pixie Cosmetics. Jak widzicie, nie zastanawiam się, omiatam nim całą swoją twarz. Oczywiście ten sam podkład można używać sam, w sensie ten produkt, o i tu mi znowu opaska, słuchajcie, spada, bęk, <laughs> witam się. No i dobra, zmierzam do tego, że ten puder z Pixie Cosmetics idealnie sprawdziłby się do stosowania solo. Nie musicie, słuchajcie, go stosować na korektor czy też podkład. No i kolejny produkt to też mój ogromny ulubieniec, chyba wieloletni. Zawsze Wam wspominam, że kocham i uwielbiam i tak jest cały czas, czyli Catrice Brow Gel Mascara. Naprawdę uważam, że to jest hit. Ja mam bodajże w odcieniu 030 Dark Brown i tu trochę przesadziłam na tej brwi, ja to widzę, ja to później spokojnie poprawię, ale jednak te moje brwi troszeczkę ciemniejsze niż zazwyczaj pięknie komponują się potem z mocniejszym makijażem. Zauważyłam to właśnie ostatnio. Zawsze tak się bałam, wiecie, dodawać mocniejszego wyrazu tym brwiom. Zostawiałam je po prostu samym sobie i w sumie niepotrzebnie, bo faktycznie to dodaje ogromnej takiej ramy, jak gdyby twarzy, a o to niestety trudno, bo jak wiecie, mój makijaż zazwyczaj jest taki neutralny i delikatny, nie robię jakiegoś konturingu, więc fajnie, że te brwi po prostu się oznaczają. No i dodatkowo noszę okulary, więc fajnie, jak to wszystko się jakoś tam odznacza. Związuję jednak włosy, bo makijaż w rozpuszczonych włosach to jest nie lada wyzwanie, przynajmniej dla mnie. Zauważyłam, że ja w ogóle wiele rzeczy muszę robić w związanych włosach, nie jestem w stanie zrobić tego w rozpuszczonych. I tutaj zaczniemy, słuchajcie, od makijażu oczu, od cieni. Anastasia Beverly Hills Soft Glam. Ta paletka jest również w spadku po siostrze i zdecydowałam się użyć taki cień dosyć perłowy, no naprawdę ma moc ten pigment, i nałożyć go palcem. Ostatnio na moich live'ach na TikToku otrzymałam od widzów taką wskazówkę, żeby po prostu ten produkt nakładać palcem, wtedy będzie lepsza pigmentacja. No i mieli rację, słuchajcie, bo to jest niebo, a ziemia, ten produkt nakładany pędzelkiem, a palcem. Jest ogromna różnica. I teraz kolejna kwestia jest taka, że nie do końca jestem przekonana do takich perłowych cieni na powiece. Uważam, że wyglądam na chorą, wręcz na takiego kosmitę, więc blending jest obowiązkowy, takie bardziej przydymienie i konturowanie powieki.
Bo bez tego, no ja wiem, że tu przesadziłam, później to ogarnę, ale bez tego, no naprawdę to oko jest bardzo dziwne, bo jak widzicie, jest dużo kontrastu w mojej urodzie. Ciemne włosy, mimo że nie jestem brunetką, a nawet nie powiedziałabym, że jestem szatynką, po prostu mam taki ciemny blond, ale w kontraście z cerą i brwiami, no to faktycznie dużo jest nasycenia i w momencie, kiedy nie zrobię właśnie takich dosyć przedymionych powiek, to wygląda to trochę źle i wtedy ratunkiem ewentualnie byłyby rzęsy, mocne, wytuszowane rzęsy, ale praktyka mówi mi, że zdecydowanie lepiej, gdy na tych powiekach pojawi się kolor. I mój tip, który Wam za chwilę pokażę, i używam produktów do powiek praktycznie tak od lat, czyli po prostu wybieram sobie jakiś cień dosyć ciemniejszy, który pełni rolę trochę takiego eyelinera, trochę takiej kredki przy linii rzęs. Jak wiecie, mam wadę wzroku i czasem trudno jest mi zrobić kreski, czy też po prostu jakoś tak w miarę równo nakreślić linię przy rzęsach. Dlatego wspomagam się takim pędzelkiem bardziej wyprofilowanym, cienkim i wybieram po prostu cień, który w tym wypadku jest takim burgundem, zaznacza mi tą linię rzęs. I powiem Wam, że to by było na tyle. Oczywiście wszystko będę blendować i nadawać temu wszystkiemu jakiś ład i skład, ale to jest wszystko. I bardzo podoba mi się to, że po jakimś czasie te produkty tak się jakby ze sobą miksują, właśnie same się blendują, pewnie za sprawą tego, że otwieram i zamykam oczy. W ogóle śmieszne jest to, że w tym lusterku dosłownie wszystko mi się odbija, najbardziej krem z Miksy, także tutaj jest chyba darmowa reklama. <laughs> Ale zmierzam do tego, słuchajcie, że no jeśli chodzi o mój makijaż, to jest podstawa podstaw i tą podstawą też są rzęsy bardzo mocno wytuszowane. Mam jeszcze to szczęście, że właśnie te rzęsy mam i mam je dosyć grube i w dobrej kondycji, więc one po prostu z jakimkolwiek randomowym tuszem nie wyglądają źle. Odżywek do rzęs nie używam, po prostu tak jak mi matka natura dała, tak jest. I powiem Wam też, że nie chcę tutaj tworzyć jakichś teorii spiskowych, ale wydaje mi się, że kondycja moich rzęs to też w dużym stopniu jest to, że ja naprawdę rzadko kiedy się maluję.
Ten makijaż jest maksymalnie raz, dwa razy w tygodniu, więc przez ten czas w trakcie potem demakijażu myślę, że rzęsy na tyle nie cierpią, aby się kruszyć, wypadać i tym podobne. No i chyba jeszcze w ogóle najważniejsze z całego mojego wywodu to jest to, że ja nigdy w życiu nie byłam na doczepianiu rzęs, nawet nie wiem, jak to nazwać, zakładaniu. Po prostu natura, tutaj stawiam na naturę, tym bardziej, że wiem doskonale, że zdecydowanie się na takie zabiegi wiązałoby się też z taką regularnością, z dbaniem o to w określony sposób, żeby tego pilnować, a u mnie o to zawsze jest trudno. I teraz zaczynamy z makijażem, czy tam po prostu z malowaniem policzków. I na pierwszy ogień wjeżdża bronzer. Bronzer z Victoria's Secret. Nowość w mojej kolekcji, też spadek po siostrze. W ogóle moja siostra jest sponsorem, słuchajcie, chyba tego odcinka i w ogóle wszystkich moich kosmetyków. I używam do tego bardzo fajny pędzelek skośny z Pixie Cosmetics, który pięknie właśnie wchodzi, zresztą co zobaczycie, w te kości policzkowe, w takie jak gdyby zagłębienie. O, bardzo ładnie się układa. Mi, nie ukrywam, dosyć trudno jest zrobić sobie odpowiedni taki bronzering, contouring, z tego względu, że kości policzkowe są mało i niewyraźnie u mnie zaznaczone na twarzy. Raczej po prostu sama muszę je sobie domalować, wykonturować. Więc w momencie, kiedy mam taki pędzelek, jest mi o niebo łatwiej. I powiem Wam już od razu, zrobię taki spoiler, że ten produkt z Victoriabeckham jest naprawdę dobry. I nie spodziewałam się, że ja w bronzerze mogę się w miarę odnaleźć, ale słuchajcie, pilnuję się tego i to jest słowo klucz, żeby było mało. Mało bronzera, delikatnie po prostu, żeby zaznaczyć i tyle, mimo że mnie niezwykle kusi. Jeszcze pozostało we mnie coś takiego, że no po prostu taki bronze goddess look to jest dla mnie najpiękniejsze, co może być, ale wiem, że później będę tego żałować, ta cera będzie wyglądać trochę na zmęczoną. No i ratuję całą sytuację moim kochanym różem z Sephory. Już nie do końca pamiętam, jak ten kolor się nazywał, czy no nie chcę myśleć, ale chyba Flirt It Up, coś takiego. Naprawdę jest piękny, idealny, wesoły, w klimacie pin-up girl i nawet takiego trochę vintage. No cudne, cudne, ale polecałabym go osobom takim jak ja. Zresztą w ogóle zobaczcie, jak od razu oczy wyglądają inaczej. To jest po prostu obłęd. Zobaczcie, jak pojawia się róż, to jakby dosłownie słońce wyszło. No może i wyszło faktycznie, ale no oczy są zupełnie inne i to wszystko robi róż. I w ogóle wybiłam się z rytmu, co ja chciałam powiedzieć, że ten róż nie polecam, słuchajcie, osobom bardzo z delikatną urodą, bo może być taki przerysowany efekt. Myślę, że musiałoby być w urodzie dosyć dużo kontrastu i chłodu. I kolejny produkt, słuchajcie, to jest rozświetlacz radioaktywny, powiedziałabym, z Roger Publishing. Nie wiem, czy jeszcze jest w ofercie, nie wiem, czy są jakieś inne kolory, formuły, I don't know. Nie interesuję się tym, ale fakt jest taki, że to jest jeden z lepszych rozświetlaczy, jaki w życiu miałam. Używam go, słuchajcie, od kiedy go dostałam, czyli ponad 2 lata i jest fenomenalny. Co jest w nim najpiękniejszego, to to, że on nie zostawia chamskiej perły, tylko jest wręcz taki satynowy. Skóra wygląda wręcz na taką wet, wet look się troszeczkę robi, takie naturalne glow. No i kolejny mój sekret, który już połowa internetu zna, więc sekretem moim nie jest w ogóle, czyli kredka na pieprzyki. Może być to kredka czarna, może być to kredka brązowa, tak naprawdę w takiej ilości to nie za bardzo widać nawet, słuchajcie, tę różnicę kolorystyczną, ale niesłychanie jest to dla mnie ważne. Wtedy czuję, że wszystko jest na swoim miejscu, bo te pieprzyki moje z natury nie są ciemne, one są właśnie takie jak moje włosy, <laughs> powiedziałabym, czyli no trochę ciemne, ale niezbyt bardzo, więc one przykryte makijażem niestety wyglądają dziwnie, a ta kredka im pomaga. No i przechodzimy do ust i tutaj mam pomadkę nowy nabytek też od siostry, która nazywa się Mr. Mrs. Asan. Kompletnie nie wiem w ogóle, co to jest za marka, ale jest to piękny kolor, powiedziałabym takiej róży herbacianej, beżu z różem, zgaszony, nudziak. Bardzo fajny kolor i nawet go lubię. Tylko problemem może być formuła, bardzo na ustach zachowuje się, jakby była tania, taka wiecie, wysuszająca, świecowa, troszeczkę jakbym kredką Bambino, taką wiecie, od dzieci umalowała sobie usta. Tak się trochę czuję. Ale jeśli chodzi o kolor na co dzień, uważam, że mega. Jesienie kolorystyczne, to jest kolor dla Was. No i teraz będzie trochę, słuchajcie, popisówy. Będę Wam się pokazywać z różnych stron, wyginać, wypinać i po prostu robić też takie kadry, aby móc zrobić taki zrzut ekranu i potem ustawić to na miniaturkę. Także oszczędzę Wam tu już moich wygłupów, na pewno widzicie, jak wygląda makijaż, jak się prezentuje cała twarz, czy Wam się podoba, czy nie, jestem niezwykle ciekawa. I w ogóle taki format, co myślicie o moim biadoleniu zza ekranu, a tu o po prostu zajęciu się daną rzeczą. Jestem ciekawa, zapraszam Was na Instagram, również TikTok. No, No niestety, tak to jest, że czasem coś w buzię wejdzie. Na Instagram, na TikTok będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostaniecie ze mną na dłużej, a tutaj psiku psiku, Giordani Gold Essenza Blossom Oriflame na szczęście niedługo się kończy. Nigdy w życiu już go ponownie nie kupię i on jest toksyczny, w sensie mam z nim tak toksyczną relację, że ja nie wiem, czy ja go lubię, czy ja go nie lubię. Ma w sobie coś takiego uwodzicielskiego, ale jednocześnie mega wkurzającego. Dobra, tyle z mojej strony. Życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia niebawem. A ja tutaj będę się jeszcze wyginać i wypinać, żeby zrobić screen na miniaturkę. Zdrówka, bye!